Jogę dla początkujących masz już opanowaną, więc czas przejść do zaawansowanych pozycji.
No to już 11 idzie. Mamy 12%.
Ćwicz Wypróbuj bezpłatnie przez 2 miesiące.
No to jeszcze by była chwila do poprawy, ale tutaj tak ciekawe, czy 12. Mamy 5% i 12 nie dokończymy. 0. Tak to wygląda. Jeszcze by trzeba, to jest lutowane bez stopnika, bez niczego. Moim zdaniem by trzeba trochę poprawić estetycznie, ale tak jest polutowane bardzo dobrze. I przez 5 minut dało radę tam przylutować 12 MOSFETów. Teraz się stacja ładuje, jest 22%. Do pełnego naładowania tak z zera stacji potrzeba jakieś 15-20 minut. No 25 minut potrzeba do pełnego 100% naładowania. Bo jak mamy na 30% i weźmiemy sobie, poprawimy te piny, gdzie były tak niedolut, gdzie był, żeby to ładnie zrobić, to raczej musimy sobie tu grzać te MOSFETy takie duże na 2 razy. Oczywiście ja tego nie robię bardzo ładnie, bo to tylko jest test stacji mocy. To są grube elementy. Mamy z powrotem 0 i po poprawce Bez mycia. Tak to wyszło. Nie jest źle. Teraz wam pokażę, jak to się ładuje, jak to wygląda. To jest oczywiście na groty C210. Tutaj mamy grubszy. Tam 3 mm grot. Na tym grocie go nie testowałem tej stacji. Ale jak widać na 1 mm grocie stacja daje radę lutować około 5 minut takie grube elementy jak te MOSFETy. Stację oczywiście jak wkładamy, ładuje się. Już teraz ma 10%. Takie grube MOSFETy. Wytrzymuje stacja 5 minut. Także producent stacji nie popisał się tutaj względem jej wykonania, a raczej myślał, jako tylko myślę, że to jest jakaś taki bardziej gadżet to jest, niż stacja do lutowania. Oczywiście stację udostępniła firma Elefant z Radomia. I także testy, tak jak tutaj pokazałem, świadczą o tym, że ta stacja jest albo tylko do lutowania jakichś kabelków pod BDM, albo do szybkiego dolutowania czegoś, małych elementów. A więcej musicie się przekonać sami, wziąć na testy taką stację, zobaczyć. Jako pierwszy tutaj w Polsce nagrałem z tego materiał. Także sobie musicie